Witam, z tej strony Qube, a oto kolejne coś. I tym czymś jest, jak sami widzicie, jedzenie kebaba na szybko. I żeby nie przedłużać, bo jestem głodny, e, powiem tylko, że to jest kebab z Kufi, e, kufi kebab. Jest to kebab Classic X L, czyli pięćdziesiąt centymetrów z wołowiną, z sosami mieszanymi. E, jak on wygląda w porównaniu do mojej klawiatury, zobaczycie gdzieś tu, a ja idę szamać. Także zobaczymy, w jakim czasie mi to zejdzie, bo stwierdziłem, że zmierzę się z tym na czas. Także do boju.
Zjedzone. Dobra. Uch. Jak coś to z góry przepraszam, ale ja żadnym rekordzistą nie jestem. Ja to zrobiłem tylko i wyłącznie dlatego, że wiele osób mnie o to prosiło, gdy po raz pierwszy jadłem tego kebaba. A, no i z góry też przepraszam również za yy, to, że mi się ten kebab rozwalił, bo to jednak moja wina była. Yy, z tego powodu, że no, no niosłem go pionowo i mi się trochę złamał, także no nie, lekka nieuwaga z mojej strony, no ale no nic nie ma, no został mi sam papierek. Dobra. Eee, także to tyle. Ja nie wiem, jaki mam czas, niestety nie, nie ogarnąłem sobie żadnego stopera. Ja oczywiście pokażę, jaki czas wbiłem i będziecie o tym wiedzieć. Ło! No, to widać, że siadło mocno. Aż się napiję. W każdym razie to tyle z tego mojego challenge'u yy, jedzenia kebaba na czas. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jesteście w końcu zaspokojeni w tej kwestii. I co, no, do zobaczenia w następnym czymś. Zobaczymy, co to będzie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!